Magda Adamowicz, dzień dobry. Koniec tej pogodowej sielanki jest już bliski. Na horyzoncie widać wyraźne zmiany, a kolejne dwa dni upłyną nam pod znakiem chmur i deszczu. Proszę więc koniecznie od jutra pamiętać o parasolkach, bo momentami te opady mogą być dość intensywne i dokuczliwe. A padać zacznie już tej nocy. W zasadzie wszędzie z wyjątkiem wschodu. Tutaj jeszcze bez opadów. Na północnym zachodzie będą to opady mieszane deszczu ze śniegiem. Proszę więc uważać, bo warunki na, na drogach będą trudne. Na termometrach od dwóch stopni w Szczecinie, w Gorzowie Wielkopolskim i w Gdańsku sześć stopni wskażą termometry w centrum, między innymi w Łodzi i w Warszawie, a najcieplej tej nocy będzie w Rzeszowie, tutaj dziewięć stopni. Uwaga, bo nocą mogą pojawić się wyładowania atmosferyczne. Również w ciągu dnia jest szansa na pojedyncze burze. A oprócz tego front atmosferyczny deszczowy i pochmurny, który będzie przemieszczał się nad Polską, tym samym wszędzie bez wyjątku da opady deszczu, choć na zachodzie mogą to być chwilami opady mieszane deszczu ze śniegiem. I tych opadów będzie sporo, nawet do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy, więc to już jest taka konkretna dawka wilgoci. Na termometrach duże różnice, dlatego że do Polski północnej docierają zdecydowanie chłodniejsze masy powietrza. Tutaj tylko cztery i sześć stopni, ale już w Łodzi dziewięć, w Warszawie dziesięć, a cały czas Rzeszów pozostanie najcieplejszy. Tutaj czternaście stopni. Jeśli przejaśnienia tego dnia, to pojawią się tylko na północnym zachodzie. W pozostałych regionach niebo szczelnie przykryte chmurami. Wiatr słaby i umiarkowany, choć chwilami, zwłaszcza w górach, może powiać mocniej, a ciśnienie bardzo niskie. Na barometrach w Warszawie jutro w południe dziewięćset siedemdziesiąt siedem hektopaskali. A kolejne dni, co nam przyniosą? Zobaczmy na mapach.